Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Oto owoce zgniłej, synodalnej, ekumenicznej herezji, czyli ryt Majów, który wprost jest zaciągnięciem na siebie grzechu śmiertelnego, z racji tego, że odbywają się w trakcie niego pogańskie, bałwochwalcze kulty, czyli składanie czci, chwały należnej Panu Bogu demonom. Widzimy na samym początku tego filmiku te ohydne, bałwochwalcze kulty w katolickiej świątyni podczas mszy świętej, bodajże w rycie Majów, który jest zatwierdzony przez Watykan. Widzimy, że ryba psuje się od głowy. Tego typu kulty są wymiotem szatana, są napluciem na Pana Jezusa. Powinniśmy je odrzucać wraz z tym całym tak zwanym drugim Soborem Watykańskim, jako można powiedzieć tym punktem zaczepnym dla rozwoju rewolucji i rozpanoszeniu się po całym Kościele Chrystusa. Zobaczmy, że Pan nasz Jezus Chrystus nie wahał się wziąć bicz i wyrzucić wszystkich tych, którzy robili z domu Jego Ojca targowisko. Nazwał ich właśnie tymi zbójcami, którzy robią sobie z domu Bożego jaskinię, gdzie uprawiają swój brudny interes i zysk. O ileż bardziej jaskinią zbójców i właśnie tymi rozbójnikami są ci, którzy robią z domu Bożego synagogę szatana.